Dzień dobry, czy możemy Państwa zapytać, jak warunki na trasie?
Nawet znośne, całkiem dobrze jak na początek.
Aha, dziś pierwszy raz na biegówkach?
Tak, pierwszy raz, nie dało się wcześniej.
Jest fajnie.
Trasa dobrze przygotowana, momentami troszeczkę już tam wystają kamienie w lesie, ale generalnie w porządku.
Tak, pierwszy raz. Idziemy testować szlak, także wszystko przed nami.
Aha.
Fantastyczne. Pogoda wspaniała.
Dzień dobry, chcieliśmy zapytać, jak tam warunki na trasie?
Dzień dobry, całkiem, całkiem.
Superowskie.
Dzisiaj pierwszy raz na biegówkach w tym sezonie?
Nie, już któryś raz.
No od grudnia.
Tak.
<laughs> Mimo braku śniegu?
Ale śniegu było mało, więc gdzie się dało, tam się jeździło.
Wiem.
Bardzo fajnie przygotowana trasa. Mało ludzi, przyjemnie, nie zimno.
Można przyjeżdżać.
Także zachęcamy wszystkich, super warunki.
Bardzo dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.